Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania. Dzisiaj zaczynamy w Netherze, ponieważ musimy zdobyć dwa typy vinesów, te czerwone i niebieskie. Plus do tego jeszcze przeżyć, to też najważniejsze, ale też jeszcze trudniejsza rzecz, czyli po prostu zdobyć Blaze'a, zapakować go do takiego właśnie Empty Blaze Burnera i zanieść go do Overworlda. Co nie będzie jakieś najprostsze, bo mam bardzo złe wspomnienia z Netherem i zawsze w nim ginę. O, jest coś tutaj, dobra. Zenchantowałem też sobie trochę rzeczy, żeby nie zginąć tak od razu, jakby się wywiązała jakaś walka. Najbardziej to się boję tych brutali w zasadzie i fortecy netherowej. Ale na mapce, jak widzę, to ona jest gdzieś tutaj, więc spróbuję się przedostać tam. Dobrze, no to ja sobie podejdę tak, żeby było w miarę na wprost ode mnie, żeby nie musiał dużo później łazić. Dobra, to by było gdzieś tutaj, powiedzmy, bym zaczął na tej wysokości. Tak, i bym się tutaj skopał. No to ja zacznę kopać i zobaczymy się już w fortecy. O, i jest achievement już, że weszłem niby. Czy to chyba... Tak, jest poniżej mnie. Dobrze, dobrze, że się tak skopałem na dół. To musi być szybkie łapanie Blaze'a i nie ginąć. Gdzie to jest? To jest na dole, czy gdzie? Czy na górze? O, dobra, jestem. Już w takim przedsionku coś ten deseń chyba. Złote kraty. Nie, ja chyba jestem na dole. Za nisko. Co? Tak, za nisko. Tylko sobie wezmę tak, żeby mnie nic nie apsło. Dobra, to jest tutaj. To ja wezmę sobie tarczę na wszelki wypadek. Tylko sobie też oznaczę to.
Już słyszę to po prostu. Wezmę sobie też pochodenkę, wyekwipuję. Widzę jednego. Tutaj, o, skrzyneczka. O, diamenciki i złoto. To super. Bo złota akurat mi brakuje i to całkiem dużo. Dobra. Tam widzę jednego karakana. Aha. No, widzą, dobra, widzą. Gdzie ty, dziadu? Tutaj. O. Jeszcze czaszka pewnie wydropi, co? O, kości tylko. Albo aż nawet bym powiedział. Dobra, idziesz tu? Idziesz. Jesteś głupi. Czy ty miecz wyekwipowałeś? Miecz wyciągnął. Ja nie mam. Aha. No i choroba jest. Zjedz. Dobra, wróciło życie. A! Tutaj się zrespił dziad. To mam cię, dziadu. O, jest, jeden jest. My się lubimy, tak? Tak, tak, my się lubimy. O, zejdę może jeszcze na dół. Nie, nie widzę tutaj niczego. Tutaj jesteś może na górze, dziadu? Nie, nie ma tutaj nikogo. To gdzieś chyba tutaj by musiał być.
No. Nic tutaj nie widzę. O, słyszę cię. Chyba. Nie. Nie no. Gdzieś tu musi być. Tutaj są? Nie. A tutaj są szkielety. O. Dobra, i na jeden powinien starczyć. To jest tylko do ogrzania przecież. No może poza tobą, gościu. Czy ja dwóch słyszałem? No. Coś wyrzuciłeś. Aha. Nie. Dobra, ja wracam. Jeden powinien starczyć. Tutaj z takimi rzeczami wracam. I zaraz się widzimy. Mam taką nadzieję. No dobrze, już jestem. Znowu dziady przyszły, tak. Znowu. Tam jest Pigman. Coś... Nie. Dobrze. A było mi to potrzebne, te wszystkie vinesy, to, żeby zrobić o tak. Tutaj będzie tymczasowe takie podgrzewanie blazika. O, proszę. Mamy tutaj takiego blazika smutnego. Różnie tam. Dajemy mu węgiel. On też musi coś jeść. Wrzucamy to.
Wrzucamy to i się mieli. Dobrze, to teraz co mi się udało zrobić, to po prostu zrobiłem Infernal Mechanizm, czyli po prostu go... O, tak pokażę. Tak go zrobiłem. Najpierw zrobiłem Liquid Soula, później lawa, lawa. Tutaj zmieszałem te vinesy ze sobą Blaze Burnerem i teraz potrzebuję po prostu dużych, dużych ilości lawy. Tak to wygląda. No dobrze, i ostatni wiadereczko z lawą i o, dawaj. Jest 8 sztuk, dobrze. Chociaż tyle, dobrze. Teraz trzeba sprasować cynk, więc o, prasujemy, mamy sprasowany. Jedno drewienko potrzebne jest. Tak, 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 czy jak to się inaczej robiło? O, to. Zinc casing, dobra, jest potrzebny kamień do tego, więc już zaczynają komplikować, jak tylko mogą. No ale dobra. Tak, tak. I mamy naszą cynkową maszynę, która będzie nam potrzebna do zrobienia drawer controllera. Więc bierzemy diamenty, tak? Tak. Mam nadzieję, że można to przetrzeć. O. A nie! Dobra. Mam tam diamenty przecież. W fortecy znalazłem. Dobra, to nie ma aż tak bardzo się o co bać. No, są. Dobrze, to można teraz przystąpić do wytwarzania komponentów. To pierwsze co, to robimy Trade Station. Później sobie zrobimy To. Drawer controllerka. Tutaj idą te drawerki, wszystko fajnie. Co później? Później idzie pipe pressurizer, czyli po prostu będziemy podnosić ciśnienie w rurach, przez co będzie wszystko szybciej się kręciło. Takie są założenia oczywiście. A rurki. Pewnie ich będzie mało, ale trzeba zrobić. Tutaj przyciąć trzeba na te pipe module. Tak gdzieś tyle. Zróbmy tego na razie. I jakieś numizmatyczne te dynama by się przydały. Więc chyba, że to na odwrót. No, na odwrót, dobra. Więc nie jest jeszcze aż tak źle. Na szczęście. Nie, nie da się. Dobra, też będziemy potrzebowali do tego klucza, do tych rur. Więc od razu go zrobię. Robi się go w ten sposób. No i co? Potrzebujemy coś takiego, czyli na stone cutterku robimy coś takiego i robimy wszystko na low extraction, żeby wyciągało. I to tutaj będzie się znajdować. Drawerki chciałbym, żeby były na tej ścianie, coś takiego. Złe. To są oak trimy. To trzeba z tego drawerki zrobić najpierw. A więc tak. Pojedyncze drawerki. No i takie coś. Tak. I w tą stronę jedne. O, coś takiego. I teraz trzeba podejść od drugiej strony i podłączyć gdzieś w tym miejscu, powiedzmy, nie, może tutaj, o. W tym miejscu drawer controller. On będzie nam wszystko rozdzielał. Taka jest jego rola.
No my tutaj schodzimy na dół. O. Załatam to jako tako. I co? Tutaj, stąd będziemy brali. Tylko, o, co to tak? Z niczym to się nie łączyło. Stąd będziemy brali to. A tutaj będzie w tym miejscu cała maszynka. I ona nie będzie jakichś ogromnych rozmiarów, ponieważ trochę chyba ją za wysoko zbudowałem. Za nisko jest. To wezmę to na drewnie na razie, położę, bo tutaj będą te trade station i na tych trade station będzie numismatic dynamo. Pod nimi dokładniej. To by musiało być coś takiego chyba. Tak? 3, 4, 4. Tutaj 4 na razie, bo surowców by mi zabrakło. I w tym miejscu pójdą te dynama. No. Dobra, jest jedno. Jest drugie, prawie. Dobra, nieważne. Później to zrobię. Będzie coś takiego. Tutaj będzie się dostarczało, nie? Zarys jest taki, że tutaj będzie szło zaopatrywanie w kaskę. A górą będą wychodziły gotowe rzeczy. Coś takiego. Tego nie będzie, takiego połączenia. I to będzie szło tutaj, o. A więc ja zabieram się do roboty, ale najpierw muszę kupić coś takiego jak sprowadzanie złota. A więc trochę pieniążków potrzebuję. A pieniążki cały czas się produkują. Jest ich 7,5 tysiąca aktualnie, więc o pieniądze nie trzeba się bać. Dobrze, dostaliśmy tę profesję. Ja wezmę trochę więcej tej kasy. Będę potrzebować trochę złota tego produkować. Gdzieś mi spadła ta profesja.
Znaczy się import chyba to się nazywało. Dokładniej. Gdzie ja to mam? O, tutaj jest, dobra. No, strzałę wyrzućmy. Tak, to jest import. I wkładamy. Proszę. I się robi. No. Ja to tutaj wszystko uzupełnię. I za chwilę się widzimy, jak ta maszynka będzie już zrobiona, bo to jest taka monotonna robota.
No dobrze, tutaj już jest to skończone, połączone. Fajnie. Tylko teraz bym chciał zrobić o coś takiego. To jest pipe pressurizer i on zużywa energię i tą energię zamienia na po prostu przyspieszenie. Przyspiesza po prostu maszynki. Więc ja od jednej wezmę, zabiorę. O, tutaj będzie się od razu zasilało wszystko fajnie. I proszę, to tak działa. Wrzucam kaskę. To robi po prostu ciśnienie za energię. To jest coś w ten deseń jak kompresor. I to tak wszystko będzie działać. I teraz to tutaj wszystko trzeba uzupełnić takimi importami, ale poza importami też trzeba będzie uzupełnić czymś takim jak Low Extraction Module. Czyli po prostu, że to będzie leciało i proszę, tutaj lecą pieniążki, można zauważyć. Tylko gdzie by tu je... No, jak widać lecą szybko bardzo, bo jest po prostu pompka, która dodaje ciśnienia. O, i chyba pierwsze co się zrobi, to będzie ten brass. Ale najpierw trzeba się tam dostać, niestety. Robi się? Tak, jest energia. Tutaj to jest. Tylko gdzie to idzie? Wszystko. Tutaj nie. Tutaj się ładuje. O. I weźmy sobie, żeby importowało złoto. Dajmy. Ale na razie po prostu wszystko to wyciągnę. Bo to tutaj nie wysysa. I dlaczego to nie wysysa? Bo nie ma Low Extraction Module. Jak dam Low Extraction Module i tutaj wejdę w jakby taką listę, daję brass, daję allowed i wtedy wyciągło to samo z siebie. Tylko tutaj jeszcze kasy nie daję. A jak dam wystarczająco dużo kasy, to weźmie. I tutaj poleciało od razu już. I tutaj się znajduje brasik. O, proszę. Kupiony za jagódki. Ja to wezmę wszystko, tak popodłączam. Porobię. I też kluczykiem po prostu tak, o, zrobię.
I też jeszcze taka ważna rzecz, że tutaj takie jest specjalne coś, bo tutaj będą diamenty i emeraldy, ponieważ diamenty można tylko za złoto po prostu. Nawet pokażę. Nie mam kasy. Dobra. Ja to wszystko zrobię i zaraz się widzimy. No dobrze. Minęło trochę czasu. Jagódki się nawet naprodukowały. A ja tutaj to wszystko zmieniłem. Tutaj mi trochę jeszcze materiałów brakuje. To się dorobi za niedługo. Tutaj już jest praktycznie wszystko zrobione. Tutaj sobie skopałem na 9 poziomów w dół, bo jak sobie policzyłem, to tutaj od samej podłogi do tego tutaj filara, tego tu, jest 9 bloków, więc jakbym chciał robić dół, to bym miał już idealnie po prostu to zrobione, żeby nie wyglądało tak nieestetycznie, że to jest na górze, to jest na dole i takie coś. Żeby wszystko było na jednym poziomie ładnie. To dobrze. To ja teraz zajmę się kupowaniem tych profesji i wrzucaniem im tam ich tak na dół. I widzimy się za chwilę. No dobrze. Jak widać już troszeczkę tej saletry jest, już jest ponad stack. Tutaj to leci wszystko fajnie, ładnie. Widać, jak leci szybko. O, tak pędzi po prostu. No, to widzimy się za chwilę. I tyle. Jak to już będzie całkowicie, całkowicie pełne. I jest. Udało się. Wszystko jest po każdym typie. W rodzaju tutaj z tych, o, z tego tu. To całe jest zrobione. Nie wygląda tak jak tam, ale kto by się tym przejmował. Pozaznaczam jeszcze tymi kluczykami. O. I strasznie, bo strasznie powoli będzie się to napełniało. Na przykład to ma już 20 staków, z tego 1300, więc zaraz będzie limit. A takie jest na przykład 32. Taki to jest emeraldzik tylko jeden. Tutaj jest 16 interkwarca. To się będzie strasznie powoli napełniało, ale jak się napełni, to po prostu jak wyciągnę, to się znowu napełni i tyle. Na początku odcinka było około 7000 kasy. Teraz jest 4000 i już zaraz go nie będzie. To ja się z wami już pożegnam. Do widzenia.